Wesołe urwisy, kapryśne brzdące, energiczne maluchy. To właśnie nasi najmłodsi goście. Dbamy o ich potrzeby, szczególnie w sferze opieki i zabawy. Wiemy, co dla nich dobre, bo sami jesteśmy rodzicami. Hotel Witek przygotował dla Państwa pociech, kąciki zabaw przy restauracjach oraz wypożyczalnię zabawek, książek, odtwarzaczy DVD i akcesoriów dla niemowląt. Teren wokół hotelu został przystosowany do bezpiecznych zabaw na świeżym powietrzu, a staw z rybkami jest jedną z wielu atrakcji, które maluchy napotykają na spacerze. Zadbaliśmy również o komfort rodziców. Nasza opiekunka do dzieci umożliwia Państwu wyjście do kina, teatru, opery, na zakupy czy skorzystanie z bezprzewodowego internetu. A szef kuchni wie, co podać tym najmłodszym, jakże często najbardziej wymagającym klientom restauracji. Gorąco zachęcamy Państwa do rodzinnych wypraw i zwiedzania okolicy. Dysponujemy wózkiem dla dzieci, nosidełkiem, fotelikiem samochodowym oraz wypożyczalnią samochodów. Serdecznie zapraszamy do hotelu Witek, hotelu naprawdę rodzinnego i przyjaznego dzieciom.